Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dzisiaj tutaj jestem u kolegi Mirka na odwiedzinach. Zaprezentuję gołąbki, które są na sprzedaż.
To jest syn Sablona, pstry lotowany. Ładna budowa, numer przeczytam 313, 19 rok. Także 19 rok, 313 numer. Naprawdę pięknie zbudowany gołąbek. Także w ten sposób. Czyli Sablona i tej samicy, co była reprezentantką w ESO i w kategorii H, tak?
Co?
I on był lotowany, to był lotnik.
To był lotnik.
To był lotnik zakupiony, ok. Dobrze. Tu kolejny numer przeczytam. 885, 22 rok. To jest też z pary Derau Sablon, czyli tata jest Derau Sablon. Też pstry. Gołąbki Derau Sablon. Samczyk.
Chcesz něco z těch šalenců pokazat?
Tak, tu mamy samiczkę, szelenskę. Samiczka, 22 rok, czerwona obrączka. Numer 666 czy 999? 999, tak? Jedynka z przodu? Nie, trzycyfrowy. 999. Samiczka z linii Szelens. Brązowe oko. Brązowe oko, potężna samica, Szelensy. 22 rok.
Ta była lotowana.
A, oryginalna córa Kubaczka i Wagnerki. Szelenska, ona chyba z jajkiem może nawet jest. Ona jest niebieska obrączka. Numer 1120. To jest 16 rocznik. Nie, 21 rocznik. 21 to jest lotniczka, ale ona z lotu przyszła bez oka, także to jest samiczka, która była lotowana, ona nawet chyba z jajkiem jest, czyli to też jest z tego starego Szelensa i Wagnerki, tak? Masz.
Dcera.
Cera. Tu jest też Szelens tej bazowej pary. Syn chyba. 637, 21 rok. Numer 637. To jest też Szelens.
Ładnie spięty. Zgrabny samczyk, piękne brązowe oko. One tu mają wszystkie u Ciebie brązowe oczy. Ty nie masz glazerów, tylko większość tych gołębi jest na brązowym oku. I to jest syn z tych pary szelensów, tak?
Jo, syn.
Syn.
Tu je
To jest wnuk.
Sablona.
Wnuk Sablona. To jest po tym szeku?
Po tym strym modrym, po tym oryginal synowi.
Po tym strym 19 roku, który był lotowany, czyli wnuk pary Sablon. Czyli to jest kuzyn tej twojej lotniczki. Bo tamten lotowany to jest oryginalny syn lotowany, który był lotowany i był lotnikiem, a u ciebie lecą wnuki.
No. Tak.
A tamten leciał dziećmi i dzieci super leciały.
Jo, jo.
I tego dziecko masz też kupione i to, a to jest wnuk po nim i też w rozpłodzie.
Jo. Jo.
No, to jest wnuk, 20 rok, czyli te co pierwsze uchowałeś, 89 numer, czyli Derau Sablon. A jaką samicę miał? Tak samo spięty jak ojciec, kapitalny gołąbek. Kapitalny gołąbek, super ułożony. Super ułożony. Tam samiczkę też pokazywał kolega. Także tam jest cała para rodziców też do nabycia. No. Tak się prezentuje. Zbudowany gołąb. 20 rocznik, także to ty go też kupiłeś od niego.
On s ním lotoval.
On nim lotował, to jest oryginał od niego, czyli kupił po tamtym, jak był roczny kupiony.
Jo.
To też jest nie u ciebie uchowane, tylko
Jo, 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 jo. No, to je u něho uchované, on s ním ještě
oryginał kupiony u tego hodowcy. A i on nim lotował też, tak? Aha, to też jest ten... A samica to jest ta sama, co z nim teraz jest, tak?
No, to on, to je...
I ta samica jest z czego, pamiętasz? Też sablony? Czy samica, partnerka tego samca? Kojarzysz?
Počkej, vzpomenu. Kopmanka.
Kopmanka. A to co, szelens?
To je Kubaček, Kruger.
Aha. Mamy kolejnego gołąbka. Lubomir Kubaczek. Hardy Kruger, a też ładnie spięty samiec. 23 rok. 1247. 1247 numer. Lubomir Kubaczek. Hardy Kruger. Samczyk.
Cera Sablonki.
Cera tej Sablona, tak?
Tak, co tam je ten polový.
Tu mamy córkę bazowej pary Derau Sablon. To jest mama płowego, który tam na filmie jest. Ona była sparowana z czerwonym, tutaj od taty, którego Mirek ma. 20 rocznik, numer 80. Numer 80, 20 rocznik. Czyli to też jest oryginał kupiony od hodowcy, czyli to jest tak samo Derau Sablon. To ta też była u niego lotowana. Bo to jest ta późna.
Nie, Tu vychoval pro mě.
Do ciebie wychował?
Jo.
Aha. Do ciebie wychował samiczka, także tak samo Derau Sablon. No i po niej płowy. Tu wszystkie loty zaliczył, 6 konkursów, jak tam mi dobrze pamiętam. Zrobił łącznie z 500, roczniak. Także jej dziecko jest do sprzedania i ona jest też z partnerem, z czerwonym samcem. Także jest to para Derau Sablon. Piękne oko. Na tyle, co na szybko prezentujemy.
Kubaczek Kruger.
Kubaczek, Kruger już chyba łapałeś, tak? Czekaj.
Tak, oni są dwa podobnie, oni są...
12,47, a to jest drugi, tak?
Mhm.
12,47, tamtego łapałeś, bo już widzę, że... A tu jest 10,45.
Tak, to je brat.
A to jest brat, tak? Czyli dwaj bracia, Lubomir Kubaczek, Kruger. Ten jest lepiej spięty. Bardzo podobne Hardy Kruger i z gołębi Lubomira Kubaczka. No w Polsce też są gołębie Lubomira Kubaczka znanego, chyba najbardziej znany hodowca z Czech. Posiadacz wielu olimpijczyków, wszyscy wiedzą, jakie tam mają ptaki, to jest z oryginałów. Także tutaj ciemny samczyk.
Tak, to je pozdní dcerka Sablonu.
Późna cera Sablonu.
Starým kroužkem.
Późna cera z Derau Sablon. Czyli ona poszła na mamę.
Jo, celá mama.
Na mamusię z koloru, cała mama. Późna, przeczytam numer, czyli 532, ale ona jest późna z 21 roku, tak? Czy później?
Ne, 24.
24 rok, tak? 532. No tak, bo taka stara para to trzeba zostawiać, także z Derau Sablonów, z tej pary bazowej. No, samiczka budowę ma taką pomiędzy, tak jak ten pstry. Oczko, czyli 24 rok z Derau Sablon i z tej lotniczki z ESO, co była na wystawie CV.
Tak dziewczyna wygląda. Numer 532, 21 rok. Taką ma obrączkę, ale jest to obrączka stara, ona jest rocznik 20, 24.
To je ta Holanděrka o to
Oryginalna Holenderka, tak?
z těch Gerinčů, z těch
To jest stara Holenderka, oryginał, która jest z Geringsem w parze. Rocznik 2013. I po niej jeszcze w tym roku młode masz?
Mám dva, s kterýma jsem už nezavodil.
Oko piękne. Oko piękne, no a to już jest babcia. No to już są takie gołębie, że będzie na nowym miejscu. Super, super samica, Holandia, numer. Jest tylko jedna Holenderka, więc w sumie nie trzeba by nawet czytać. Ta obrączka 5905550, 2013. Holenderka. To jakby jego bazowe te pary kupiłeś, te trzy aspary, które miał w rozpłodzie.
Mhm.
No.
Tak a to je vlastně para.
A, to jest od niej samiec, tak?
Mhm, to je od něj samec.
To jest cała para.
A tam je vlastně ta Gerings 2537.
To jest ten Gerings. Gerings z dwóch stron.
Mhm.
To myśmy tam rodowód oglądali. Rocznik 17, 589. No i ta córka podała się identycznie na niego.
Za 2 roky
Za 2 lata 21?
21 umístění. Mhm.
21 konkursów na bazie 1 na 5. I córa jest identyczna z tą samicą. Także to jest ten oryginał Gerings. 589, 17 rocznik. Z dwóch stron Geringsy, także to jest cała, cała para. Samiec nie jest taki stary, no. Tu masz co?
Hádej.
Hardy Kruger.
Ne. Šelenc.
A Szelens. Szelens.
Lotovaný.
Lotowany u niego też.
Mhm.
To jest 1140.
1140.
21 rok. To podejrzewam, że on miał jakieś 10 konkursów, bo ty tylko brałeś...
Určitě. Mhm.
Ile miał?
10, 11.
10-11, tak? To, bo ty brałeś od niego tylko te lotniki po tych bazowych gołębiach. Na całą śmietankę, także glazer, takie wiśnia, oko, fajnie złożony, białe piórko. Także Szelens też to nie jest stary akurat gołąbek. No po nim tu jeszcze te dzieci są i tak dalej, nie?
Mám vnuky.
To pokazujemy te oryginalne. A to jest jeszcze inny Szelens, czy to jest syn tej bazowej pary?
Syn.
Syn tej bazowej pary, tak? Syn tej bazowej pary.
Já ti ukážu originál. Tu páru.
Tych rodziców starych możesz pokazać.
Mhm.
Samiec bazowej pary Lubomira Kubaczka Szelens. Numer to jest rocznik 16 2454.
2454. To jest bazowa para szelensów i po nich masz i tu dzieci kupione od tego. No po nim jest te oko. Glazer oko. Rocznik 16. Rocznik 16.
On jako roční 8 umístění a potom byl
O, jako roczny miał 8 konkursów i potem go przeznaczył ten hodowca do chowu. Ja nie umiem tam tego nazwiska wymienić, tego z Jabłonkowa hodowcy.
samiec.
Samiec. Także ciemny. No, woskówka piękna. Oko, naprawdę oko jest super. I tam masz jego samiczkę, tak?
Ano.
I samiczka. Zaraz pokażemy dziewczynę.
Rodiče.
Tu są rodzice, to są... Czekaj, jego?
Z jeho.
Jego, bo tu jest... Aha, tu jest numer 2, 4, 5, 4.
Jo, to je on.
A, 2, 4, 5, 4, bo ty masz i dzieci, i jego na rodowodzie, rozumiem. Szelens, Szelens, z dwóch stron Szelens, tak, dokładnie. Szelens, linia Kubaczek, 677, Kubaczek, Szelens, Szelens. No dziadkowie wszystko Szelens i tu jest to od Lubomira Kubaczka, więc...
Tak, a to je vlastně ona.
A to jest samica.
To je samica.
Czyli ta całą parę kupiłeś i dzieci, co tu masz rodowody. I to jest linia Szelens Wagner, Van Loon, dokładnie. Razy Van Loon razy Derau Sablon.
Rauf Sablon.
Derau Sablon. I ona miała, tu widzę wynik,
A ona, super zawodnik 2C z Goty.
druga z Goty, 590 km, tak. Druga z Goty, czyli to była lotniczka lotowana. Szelens Wagner, wnuczka Martina Wagnera, co miał jedynkę.
První cena
Piąta ESO w kategorii G, Szelens, dokładnie, czyli to jest w ogóle na imbret Szelensów, no i fajnie dołożone, bo na kapitalne oko brązowe. Piękne oko. I ona jest numer 16 rocznik, 6294, 16 rocznik, czyli 2 z 16.
16.
No piękna, piękna, piękna.
Mam tu dzieci, wnuki, nelotované, lotované.
Mhm, bo od niego też pokupiłeś dzieci bezpośrednio po nich, co były.
Dzieci.
Czyli cała para szelensów z dwóch stron, jeszcze starej linii z Lubomira Kubaczka gołębi. A to jeszcze lotowane, także samica sprawdzona w lotach. No i tutaj bazowa para, samczyk, Derau Sablon, rocznik 2013, numer 538. Także to jest Samiec w tej bazowej parze, ojciec wielu, wielu tutaj gołębi i dziadek wielu lotników. Oryginał Derau Sablon, na żółtym oku oczywiście. No tutaj większość tych gołębi u Ciebie ma, widzę, takie oczy żółte pod długi dystans. Także samczyk. Zaraz pokażemy jeszcze jego samiczkę i rodowód.
Vlastně
Tu jest ten rodowód.
tu je on.
Tu jest on, bo ty masz i wnuki kupione. Tak jak powiedziałem, to jest Marcela Albrechta.
To bylo.
Marcela Albrechta. Tam na tym innym rodowodzie miałeś, bo tam był Bak 17 i Bak 17. To tu pisze 32 200 E. Fred, a linia Fred. A nie, to za 17, za 32 tysiące euro.
On možná on vygrał. Mhm.
32 200 euro.
Předal?
Ojciec w 2010 roku 32 tysiące euro, a matka 17 tysięcy euro, 400. Coś albo wygrane, albo sprzedane. W każdym razie tam widziałem, że miałeś na jednym rodowodzie pokazane dziadków jego i tam był Bak 17. Myśmy to tam przy stoliku, jak rodowody patrzyłem, to tam miałeś w którymś tym dziecku chyba, bo tu jest bezpośrednio on już w rodowodzie, a jeszcze tu dziadkowie, pradziadkowie byli pokazani.
Tak, on.
Tam był Bak 17, co patrzyłem. Tu to było, tak? Tu masz Derau Sablon Fredy.
Ne, počkej, počkej. Jo, to je on. To je ten
Tak, Fredy Derau Sablon, Wader, ojciec Bak 17, Albertina, Albertina, tak, Aladin, ale tutaj to jest Aladin i Fredy, Albertina, Marcel Albrecht, Tochter, Top Par, Marcela Albrechta, no, czyli ojciec Bak 17, matka Bak 17 z bazowej pary.
Rosen. Aladin. Nie.
Także tutaj jest ten samiec, a tu masz samiczkę i samiczka jest 252, 15 rok i ona jest Kopman. To są Kopman z gołąbków Kopman i to jest trzeci as. Ona była na tej wystawie w 2017, 2018 na czeskiej wystawie, także super, tak, super lotniczka, to jest para.
Celostátní.
Tutaj prezentujemy gołąbki, które kolega zakupił do rozpłodu od mistrza Słowacji, dobrze mówię, tak?
Jo.
Mistrza Słowacji,
Miroslav Krajčí.
Mirosław Krajczyk, tu numer 216, to jest 23 rocznik.
Powiem tak, gołąbki zgrabne, o ładnym oku. On przede wszystkim lotuje na dystansach 500 km.
A víc.
Tam i więcej, tam ma najlepsze sukcesy i to widać w rodowodach, bo są rodowody od wszystkich 13 gołębi. Mogę wysłać na maila, można zobaczyć. To są gołębie Vandenabele, Jostone. Tutaj gołębie z linii gołębi, co zdobywają takie loty jak Narbonne, National, Strefa C z Gure, Arie Dixa, Jostone. Także do każdego gołąbka jest rodowód. A tutaj pokażę kolejno gołąbki. Tu jest 200, 216 pstry. To też masz z tych? 216.
264.
Tutaj masz... O, nie wyrywaj się. 264 niebieski. 264 niebieski. O. Ten pstry tam kapitalnej budowy ci powiem. Tu kolejny samczyk 2015, jak to dobrze czytam. Pstry w jednym tym lotku. Na glazy rok, on takie inne oczy mają niż te twoje. Tutaj też samczyk, a pięknie spięty. 1891. O, piękny samiec. Ładnie spięty. Dajemy do rozpłodu tego. Tutaj kolejny 2014. To też samczyk. A samiczki też masz z tej hodowli, tak?
Dwie.
Dwie. Większość samczyków masz, tak? Nakrapiany. Wszystkie podobne oczy mają. Masz.
To je sestra od toho pstrého prvního.
Siostra od tego pstrego pierwszego. No i budowę ma też kapitalną. To jest 266. 266. Wow, tu jakiś młody skacze do nas przyleciał.
Tu je druhá dcera.
Czekaj, masz ją? Druga sera. Jakiś młody tam przyleciał.
Ja on tu je Slovak.
Słowak też.
Slovak tu. No tu.
1892 ciemna, to masz te dwie samiczki z tego, tak?
Mhm.
Samiczka. Jeszcze tego samczyka tu złapię. I tu samczyk. 2004 akurat. Samczyk.
Je to rozpeřené, no.
A teraz są gołąbki rozpierzone, aby były, no mówię, zawsze jak jeszcze zostaną, to się przyjedzie zobaczyć, jak będą już przepierzone, chyba że po prostu ktoś się zdecyduje, będzie chciał zakupić te gołębie, to są do wysłania, jest kurier, można wysłać i tutaj się coś do rozpłodu, czy na początek hodowli.